Siema. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić taką oto customową ym, nazwę Geometry Dash na głównym y, ekranie, gdzie masz wszyst- gdzie ma się wszystkie po prostu po prostu tutaj na głównym ekranie. Pierwsza rzecz, musicie mieć geodę. Geoda to jest taka, możecie to pobrać na Google yy, i to nie ma żadnych wirusów. I musicie wyszukać sobie moda pod nazwą Title Logo Wix. Klikacie sobie zobacz i instalujecie dokładnie w tym miejscu. Wchodzicie w ustawienia, Custom Title Logo, Geometry Dash na przykład lub lub sześć siedem sześć siedem sześć siedem. No i macie sześć siedem sześć siedem sześć siedem. No i to by było na tyle. Jeśli chcecie zobaczyć tutorial, jak pobrać geodę, piszcie w komentarzach. Na dwadzieścia lajków zrobię tutorial. Elo!